Witam wszystkich Sylwestra, moi drodzy, dzisiaj z Maciejem.
Siemandero, tak, dzisiaj mamy Sylwester. Dzisiaj sobie zrobimy teścik, który będzie się składał z tego, które obecnie petardy możemy zakupić na polskim rynku. Więc takie mamy petardki. Nazywają się Black Mamba. Oczywiście otrzymaliśmy je od Forum Fajerwerki rok temu, więc gorąco dziękujemy panu Piotrowi za podesłanie nam takich petard do testu. Specyfikacji nie będę podawać, bo już my je testowaliśmy, tylko chcielibyśmy zrobić taki odcinek, które takie petardki właśnie możemy zakupić i będziemy też się skupiać głównie też na gramaturę, że powiedzmy one mają 0,2 grama, a inne jeszcze powiedzmy pozycje, które będą przedstawione na tym filmie, będą mieć zdecydowanie więcej, nie? Że gramatura też ma jednak znaczenie. Dalej mamy RC5, również od Forum Fajerwerki je otrzymaliśmy, 12 sztuk. Wszystkie petardki są do zakupienia właśnie za kwotę do 20 zł max, nie? O, Tarantula, takie petardy, 36 petardek od SR Pyro, 0,2 grama na sztukę, czyli 7,2 grama na paczuszkę. Tak samo jak Korona, to jest to samo co właśnie Tarantula.
Tarantula, tylko inne opakowanie.
No i nasza ta graficzna, takie petardki.
Tak.
Właśnie te pozycje mieliśmy od Forum Fajerwerki, więc gorąco jeszcze raz dziękujemy za podesłanie nam tych petard do testu. Mamy jeszcze takie petardki Grom 4, te mamy od Pirotechnika X, więc gorąco dziękujemy. Te petardki posiadają 15 gram na 10 sztuk, czyli 1,5 grama na sztukę, więc zobaczymy, jak będą wypadać na tle innych petard. Następnie mamy petardki Żuki od Magic Time'a, 4 gramy na 10 sztuk, czyli 0,4 grama na sztukę, 0,4 no.
Tak.
Takie opakowanie, czerwone petardy. Tutaj mamy Tytan 1, prawie gramowe petardy od Enigmy, albańskie, tylko właśnie te są wyjątkiem, bo są albańskie. Otrzymaliśmy je od Fajerwerki Korsarz, więc gorąco dziękujemy chłopakom za podesłanie nam tych petard do testu. Takie petardki albańskie.
I ostatnia pozycja.
Srebrna piratka.
A jeszcze nie.
Srebrna piratka też od Fajerwerki Korsarz. Takie srebrne piratki Maxem. One mają 9 gram, czyli 0,9 na sztukę wychodzi. Srebrne petardki. No i jeszcze klasyk klasyków FP3 od Jorge. Tak to wygląda. 1,8 grama, czyli 36 na sztukę. Najnowsza partia 2023.
Dobrze.
Pokazujemy je z bliska?
No chyba nie.
No dobra. No bo w sumie wszystkie pozycje testowaliśmy już na kanale, nie?
Były testowane.
O, tu mamy inne odcinki, tutaj też mamy inne odcinki.
No zaczynamy. Po dwie petardy odpalimy synuś i tyle.
No.
Zaczynamy od których? Od najsłabszych.
Dobra, co my mamy tutaj najmocniejszego, jeśli chodzi o gramaturę? To mamy najmocniejsze FP trójeczki, tu mamy gramóweczki, tu mamy 0,9, tu mamy 1,5, czyli to będzie 0,2, 0,2, 0,35, czyli będzie tutaj 0,4, czyli więcej niż ma RC5, ale znowu mniej niż Srebrna Piratka. No i Korona. Nie, to nie jest Korona, Black Mamba. Dobra.
Czyli zaczynamy od tych. Po dwie petardki czy po trzy odpalimy wam.
No. No.
Bez garka, bez trawy, bo to nie ma sensu. Odcinek był za długi.
Tak, już 4 minuty tutaj mówimy.
Tak.
<laughs>
Więc weźmiemy po trzy petardki z tych.
Tutaj będziemy prawidłowo odpalać.
O, macie odpalasz, ja mam kręcić.
Jedna po drugiej. Odpalaj. <laughs> 0,2 grama.
Stawiamy produkt
Wszystkie linki macie w opisie.
na płaskiej, niepalnej powierzchni, na wyciągniętej ręce i uciekamy.
Tak. O. Tak strzela 0,2 grama. O, i co pozostaje po sobie? Gipsiki, więc uwaga. Jak rzucacie, najlepiej się odwrócić, żeby takim czymś nie dostać w oko. Ale najlepiej, tak jak my to robimy, stawiamy na płaskim, niepalnym podłożu, odpalamy na wyciągniętej ręce i już oddalamy się na bezpieczną odległość. Cyk.
Poszły.
Tak. Sorka za mój głos. <laughs> Trochę mnie gardło zaczęło boleć, ale to już od
Mamy trzy tarantule.
niedawna.
Maciej mi się rozchorował na święta.
Rok temu też byłem chory, ale bardziej.
O, zobaczcie, co tam zostawiają te petardki po sobie, tak?
No, odłamki.
Materiał budowlany.
Tak, dalej tarantula.
My wam życzymy wszystkim.
Szczęśliwego nowego roku. Również 0,2 grama. Chyba delikatnie słabiej. Albo to taka petardka.
No głośniej, synuś.
Czy głośniej dla ciebie? O. Nie wiem, jak dla mnie trochę ciszej strzelają. To jest moje takie odczucie. <laughs> No.
Tarantulki poszły 3.
Tutaj korona. To tu odpalę już dwie.
Nie chcą wyjść.
To są zapieczętowane. O, tu jest taśma. No to zrobimy inny myk. O. Tu jest w sumie plastik, nie?
Dwie koronki.
Ale cóż. No bo to jest to samo, nie? Jak testowaliśmy.
Korona.
Pyk. No. Takie urozmaicenie. Żeby nie było na przykład jednej pozycji takiej samej, to postanowili, że i nasza ta graficzna, ten sam kod produktu. O, pyk.
Dobrze.
Dalej mamy RC5 0,35 grama na sztukę, czyli o 0,15 grama więcej. Więc zobaczymy. Ta petardka powinna być prawie dwa razy głośniejsza i dwa razy silniejsza. O, idealna pogoda <laughs> właśnie jeśli chodzi o Sylwestra. Nie wieje, nie pada, nie ma mgły. No,
Tylko głośniejsze.
tylko głośniejsze, dokładnie tak.
Tylko głośniejsze. Nie pozostawia nic po sobie.
Jak nie pozostawia, nie kłam.
A zostawia, jednak coś zostawia. To będziemy później z Maciejem sprzątać. Tyle zostaje z korpusu.
No. Lepszy ląd ma. No. Tak minimalnie głośniejsza od, ale tu mamy pozycję taką, żuki.
Sztuczki weźmiemy dwa.
Materiał pirotechniczny, czyli petardę.
Dwie sztuki.
0,4 grama. Zobaczymy. <laughs> Kiedyś zupełnie pirotechnika miała inną gramaturę, no, jeśli chodzi właśnie o petardy. Ale teraz są takie czasy. Są jeszcze petardy albańskie. O, które podtrzymują poziom.
<coughs> Oj, dociągłem się sobie.
O! No to dusi ten dymek.
Wilgotność powietrza duża. U nas padało wczoraj.
No, taki żuczek.
Co teraz? Srebrna.
No, powiedziałbym, że <laughs> porównywalnie tak do korona. W sumie w zależności, nie? No.
Srebrna.
Srebrna piratka.
Piratka nam zaraz jeszcze.
Tu już mamy 0,9. Więc no, prawie gram. I no tutaj już no, na razie najgłośniejsza.
Głośniejsza.
No, może basu takiego dużego nie mają, ale za to pozycja przed nami Tytan 1 będą mieć większy bas.
Co teraz? Titan.
Ale też mają no 0,95, coś koło tego, ale gramu nie mają. No, nie się odpali. 9,8, czyli 0,98, no. Brakuje 0,02 grama na ten, do pełnego grama. Inny ląd, inny proch w środku i uwaga, no, tu bardziej takim basem poszło. Też mamy 10 sztuk w przypadku właśnie srebrnej piratki, jak i Tytan 1. No, ale te mają lepszy bas.
Dobrze was. Dobrze.
No, inny kraj pochodzenia, nie? O, ktoś strzelił. Dalej Grom 1, Grom 1, Grom 4 od Triplexa. O, 1,5 grama. 1,5 grama. <laughs> To 1,5 grama powinno dość nieźle strzelić. I... O! <laughs>
Miłe zaskoczenie.
To jest chyba ta starsza wersja. <laughs> Zaraz zobaczę w sumie.
Miłe zaskoczenie.
Ale o kurde. <laughs>
Ładnie. Głośno.
Ej no! <laughs> Tylko trochę gipsem daje.
Fajnie.
To jest 2018 rok. Wow.
Dobrze. I...
No i klasyczna FP3 1,8 grama.
Oj, to są pięciopaki, synek.
No tak.
No, pięciopaki, moi drodzy.
A z tyłu pięciopaku też jest instrukcja,
Taka informacja.
jak prawidłowo odpalać petardy.
Coś strzela, ktoś nas naśladuje.
Tak. <laughs> W końcu jest Sylwester. O.
To ma ile? 1,8?
Tak, 1,8.
Flarka.
No ja ci powiem, że na przykład taki Tytan 1 miał więcej basu, przez co mi się wydawało, że jest taka mocniejsza.
Na plus.
No, że ma dłuższy lont, nie?
Długi lont.
I dodatkowym atutem jest to, że ma flarę zieloną przed wybuchem.
O, ładna flara.
No.
Dobrze.
Tak więc gramatura ma znaczenie, ale w innych przypadkach powiedzmy, jak mamy petardę czarnoprochową 5-gramową, to na pewno nie będzie lepsza od tych pozycji wszystkich, nie? Więc no.
Także moi drodzy, wszyscy już wiecie, co możecie zakupić po nowym roku, jeśli nie zabronią nam strzelania.
Tak.
Także kurczę, jeśli ktoś jeszcze ma jakieś tam chęci zakupu, kupujcie, bo nie wiadomo, co będzie dalej. Nas to mega pożyjemy.
Pożyjemy, zobaczymy. Trzeba być optymistycznie nastawieni do tego, nie?
Miejmy nadzieję. Tak. A my wam wszystkim życzymy wesołego, szczęśliwego nowego roku.
No, dokładnie tak.
Lepszego.
Siemanko.